Myślę, że każdy słyszał o posągach strażnikach z Wyspy Wielkanocnej i dzisiaj troszkę chciałem na ten temat powiedzieć i troszeczkę też na temat kultu człowieka ptaka. Na samotnej wyspie we wschodniej części Pacyfiku, oddalonej od Ameryki Południowej o około trzy tysiące dwieście dwadzieścia kilometrów, stoi sześćset kamiennych głów, tak jak tutaj widzicie. Ich pochodzenie przez długie lata tak naprawdę otaczała tajemnica. Wyspiarze w ogóle nazywają to miejsce Te Pito o te Henua, czyli można by przetłumaczyć jako koniec lądu. W ogóle twierdzili, że posągi same tu przywędrowały. To jest też ciekawa sprawa. Holenderscy żeglarze, którzy wylądowali na wyspie w Wielkanoc tysiąc siedemset dwudziestego drugiego roku, zbadawszy wulkaniczną skałę, z jakiej je wykonano, doszli do wniosku, że zostały przetransportowane z miejscowych kamieniołomów na drewnianych saniach lub na jakichś rolkach. Na wyspie nie rosły jednak tak naprawdę żadne drzewa, no i tu się pojawił <clears throat> pewien problem. Tą zagadkę udało się w ogóle rozwiązać dopiero pod koniec dwudziestego wieku, bo w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku norweski podróżnik Thor Heyerdahl odkopał na wyspie warstwę zwęglonego drewna. Był to dowód, że istniały tam niegdyś bardzo bujne lasy, a dawni mieszkańcy wypalali je po prostu pod uprawę ziemi. Przypłynęli tu nie ze wschodu, jak początkowo sądzono, lecz z Polinezji na zachodzie około czterysta pięćdziesiątego roku naszej ery. Posągi upamiętniające zmarłych wodzów, uważanych za potomków bogów, zaczęli rzeźbić tak naprawdę około tysięcznego roku naszej ery. Przypuszczalnie przeciągali je i ustawiali pionowo <clears throat> w docelowych miejscach przy pomocy takich sań. Około tysiąc pięćsetnego roku, kiedy w wyniku stosowanej metody uprawy ziemi zniszczyli wszystkie lasy na wyspie, no, doprowadzili tym samym do erozji gleby, zabrakło drewna niezbędnego do budowy łodzi, którymi można było pływać przez morze, czy można było łowić ryby. No i w ten sposób sami uwięzili się na wyspie, która nie była już w stanie tak naprawdę ich wykarmić. Niebawem oczywiście wybuchły wojny plemienne. Przypuszczalnie to wtedy masowo burzono posągi rywali, by zniszczyć ich manę, czyli taką magiczną moc. Z marzeń o ucieczce z wyspy narodził się też kult człowieka ptaka, o którym troszeczkę później powiem, który potrafiłby ulecieć na wolność jak tutejszy ptak fregata. Kiedy w osiemnastym wieku na wyspę dotarli Holendrzy, zastali na niej skłóconych mieszkańców, którzy od dawna już nie otaczali kultem kamiennych posągów. <clears throat> To, co widzicie, ten cały szereg posągów, to jest Aboa Kiwi. Jeden pośrodku, ten największy, który widzicie, to jest Aboa Kiwi, to jest jeden z takich największych posągów na wyspie.
Na takiej świątynnej platformie zwanej Ahu oddawano w ogóle cześć przodkom, którzy opiekowali się całą wspólnotą. Liczba przedstawień przodków często odzwierciedlała rangę danej społeczności, której członkow-, członków łączyły tak naprawdę więzy krwi. W pustych oczodołach, bo dzisiaj są puste oczodoły, niegdyś wyspiarze umieszczali białe korale bądź czerwoną skorię. W sumie, jak już powiedziałem, <clears throat> na wyspie znajduje się od ośmiuset do tysiąca posągów o przeciętnej wysokości około czterech metrów. Największy z nich, który też możecie zobaczyć w tym szeregu, ma dwadzieścia metrów wysokości. I większość tych posągów tak naprawdę wyrzeźbiono z wulkanicznych tufów. <clears throat> Każdy z tych posągów to jest taki typowy moai, czyli mężczyzna o podłużnej głowie, wąskich wargach, wypukłym czole, z rękoma przyciśniętymi do bioder. Jak widzicie, te wszystkie posągi stoją na takim jakby podeście. Ten podest to ahu. To jest taka niby kamienna rampa. Żeby było ciekawie, jak te posągi sobie zobaczycie od tyłu, możecie wiele takich zdjęć znaleźć w internecie, to plecy tych posągów często pokrywały rzeźbione tatuaże. Wierzenia w ogóle mieszkańców Wyspy Wielkanocnej w istotny sposób różniły się od pozostałych społeczności Polinezji i ich główny bóg Makemake nie występuje w panteonie żadnej innej wyspy, mimo że według tutejszej mitologii narodził się z jaja Tangaroa, najważniejszego boga polinezyjskiego. Legenda powiada, że pierwszym człowiekiem, jaki dotarł na wyspę, był Hotu Matua. Jego potomkowie należeli do klanu Honga, który odziedziczył boską moc, czyli tą właśnie, o której wspominałem, Mana. No i z tego rodu pochodzili królowie mieszkający w świętej rezydencji Anakena. Na krótko przed śmiercią Hotu Matua podzielił wyspę między swych sześciu synów na części zwane Mata, które obejmowały fragmenty wybrzeża i rozciągały się w głąb lądu. Mieszkańcy każdej budowali w pobliżu brzegu Ahu, z której strzegły ich zwrócone twarzami do centrum wyspy Moai. Ahu służyła też do odprawiania rytuałów religijnych i jako miejsce pochówku dla najważniejszych członków klanu. Prawdopodobnie ich pozycję odzwierciedlała liczba Moai na Ahu, czyli hierarchia społeczna obowiązywała tu bowiem nawet po śmierci. Domy kapłanów i wodzów znajdowały się najbliżej Ahu, natomiast reszta plemienia mieszkała bardziej w głąb lądu w zależności od swojego statusu. Pomimo tego społecznego zróżnicowania mieszkańcy wyspy byli równi w obliczu bogów. Każdemu z nich działaniu towarzyszyła krótka modlitwa lub jakiś określony rytuał. Jedynie do najważniejszych obrzędów wzywani byli kapłani lub nawet sami królowie, by użyczyli swej many. Jak wyglądał w ogóle kult człowieka ptaka? No, kiedy przestano wznosić posągi, popularność zyskał właśnie ten kult człowieka ptaka. Co roku w ceremonialnej wiosce Orongo, gdzie znajdował się petroglify ptaka, obchodzono święto Tangata Manu.
Tam jest taka wysepka Motunui i tam gnieździły się czarne mewy. Uważano je za wcielenie Makemake, najważniejszego boga na wyspie, a ich jaja tak naprawdę były święte. Wódz plemienia, które pierwsze zdobyło jajo z wysepki, stawał się nowym człowiekiem, ptakiem, czyli bogiem całej wyspy. Podczas tak naprawdę tych uroczystości składano ofiary z ptaków, a nawet czasami składano ofiary też i z ludzi. Wyspa Wielkanocna w ogóle powstała z lawy trzech wulkanów tworzących jej narożniki. Wielkie posągi wycinano w skale wulkanicznej w, w kamieniołomie Rano Raraku, no i transportowano na odpowiednie ahu. Niezbędny do tego nakład pracy świadczy tak naprawdę o sporej władzy politycznej. Wielu rzeźb, jak e, możemy zobaczyć na tym zdjęciu, e, też e, tak naprawdę nigdy nie dokończono.